Znaczy, dobra, czyli to jest fabularnie, że jesteśmy na statku podwodnym podczas wojny nuklearnej, pada deszcz. Nie pada deszcz! Statek, kurde, przecieka i pada woda z tego statku podwodnego i siedzi tam ten jeden gostek, któremu się przybierają anime dziewczynki w jego kajucie. Ale to można jakoś wytłumaczyć racjonalnie, bo kobiety, tym bardziej kobiety anime nie istnieją. Czy do statku dostała się radioaktywność i teraz po prostu widzi jakieś posrane rzeczy? Może to jest jego ostatnie marzenie się spełnia właśnie. Bo oberwał bo jego statek oberwał bombą i teraz jakieś anime dziewczynki widzi i stara się przeżyć te ostatnie chwile najprzyjemniej jak tylko może, czyli we własnej głowie utknął sobie.